Siemano widzowie, witam wszystkich serdecznie na kanale Szczypson Plus. E, przepraszam, dzisiaj bez filmu, dlatego że montowałem bardzo do późna, już mnie tak oczy bolą, montowałem film, nie miałem naprawdę czasu, em, żeby, żeby nagrać film na plusa jeszcze dodatkowo. E, ostatnio nie wyrabiam się ze wszystkim, strasznie dużo obowiązków sobie narzuciłem, takich właśnie związanych z YouTube'em, między innymi te vlogi, tutaj kanał, tutaj jakieś, wiecie, jeszcze streama wczoraj zrobiliśmy tutaj, więc e, ogólnie mam masę rzeczy do zrobienia, nie wyrabiam się z tym powoli, ale sobie to poukładam, dam radę, po prostu muszę zorganizować więcej sobie jakby takiego, e, więcej samoorganizacji, muszę to wszystko dopiąć, więc przepraszam, dzisiaj bez filmu, ale za chwilę będzie film na kanale vlogowym, więc zachęcam was do tego, żebyście tam weszli, ponieważ mi kwiatek lekko przeszkadza. Zapraszam was tam, ponieważ tam bardzo fajne vlogi, nad którymi się staram, które chcę robić i z których jestem bardzo zadowolony. Wejdźcie po prostu na mój kanał vlogowy, link będziecie mieli w opisie, tam dam po prostu ten jeden link tylko. Dzisiaj tylko jeden link. Po prostu wejdź, kliknij i obejrzyj film, piętnasta piętnaście, wlatuje odcinek. I wieczorem widzimy się na kanale głównym. A jutro już normalnie będzie, będą filmy tutaj na kanale, obiecuję. I będzie więcej odcinków z gier na telefon. A poza tym jeszcze też Minecraft duecik. I tyle. Dziękuję. Zostaw łapkę dla mnie. <laughs> Pozdro.